Gdzie jest mój mag?
Kurwa, uciekam. Aha, ty się z nimi napierdalasz. Kolego, magów to ty możesz sobie mieć w akademii w Zimowej Twierdzy. Ja jestem zaklinaczem.
Zaklinam cię, kurwa, żebyś coś zrobił.
Ale jebło. Oh, oh, he's doing the fire breath. He loves the fire breath. <laughs> Okay. <laughs> I mean, it's alright, right?
Podoba, podoba mi się, że tak pojebnęliście, że się w drugą stronę przewrócił.
Ojej.
Jebnij mnie. O.
O! O.
Dobra, no co, no ja też spadam, jakby spadliście.
<laughs> No dobra, ja nie wiedziała, no.
I
Ja myślałem, że to było po prawej to spadł.
A ja nie pamiętala, także... Ale się udało mi zatrzymać.
Woo! First one from the two.
Jeżeli to Nihil powiedział tak, jak na przykład między innymi był właśnie ten Naruto moment, że miał ten... E, Byron Moda i zamiast Rasengan to
Byron Modo.
<laughs> Rasengan.
Zwykły cios.
Która pierwsza wymięknie.
<laughs> Podoba mi się, jakiego łepek się przy...
Wszyscy się czają na moje życie. No kurwa mać, no.
Evelyn jakaś kurwa szmata bicza.
Dlaczego oni się nie nudzą?
Nie wiem.
Tak jest, taki jak experience.
Stwierdzałem, mam P V P build i będę chodził, kurwa, napierdalać ludzi, którzy chcą eksplorować ekspedycję.
No, skurwysyństwo. O, patrz jaki kurwa ma
Jest.
Hello there.
słowik.
O kurwa.
No, widzę, że nieźle, że się...
Człowiek słoik.
Kurwa, no.
Nawet nie mogłem wstać.
No jak on napierdala tymi słojami, no.
Au.
Wszyscy mają kurwa lightning armament na sobie. Ruchają se mamę własną.
I co się stanęło? Give me back my runes, bitch.
Co ty robisz, no?
Łuk ma kurwa. <laughs>
Jakie on, ile on ma broni ciężkich?
Disgusting max level players invading.
Co, co to mi jebło? Czekaj, ściągnę. Zostaw to.
Myślę, jak ja nic, kurwa, nie robiłem.
Oj, jeb...
Nie!
Nie, to ty jebłeś. <laughs> Zostajesz zjebany.
Myślałem, że... Dlaczego oni wszyscy mają kurwa parę, no?
Nie wiem, ale pozmieniali bronię. <laughs> Rozumiem. <laughs>
<laughs>
Co ci się kurwa właśnie stało?
Co ty mu rękę polizałeś, dziadek?
<laughs> On ci się oświadczył, kurwa.
Będzie seks w Elden Ring?
No chyba.
Co ty?
Oho!
Co on ci dał, kurwa?
Miał, dał mi dwadzieścia Marik runów.
What the fuck?
What?
He's a simp!
Ha, bo jesteś...
Is a simp.
Jezusem, no.
A simp has fallen for an eagle.
Dał mi dziesięć golden wałów.
Co kurwa?
Ja pierdolę. Eh, We've,
<laughs> No.
we've seen a simp event.
I wyszedł! A nie, jednak się zabija.
<laughs> Zajebie cię.
No ich nie zajebie.
No to w dupę.
<laughs>